Cześć, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku zagrajmy w Thief.
What I'd give for a coffee.
No i cóż, tak. E, musimy dostać się do domu architekta w tej chwili, tak więc zejdziemy sobie tu. Dobra, nie usłyszeli mnie. Ten też mnie o dziwo nie zauważył, okej. Okay. I przejdźmy sobie tutaj do tej dźwięki.
Work some more coffee.
W ogóle save tutaj, żeby już nie latać tam z góry. I pociągnijmy. Okej.
Who else could be to blame for this attack? What? I swear I saw.
Shit! Ca! To będzie zdecydowanie failowe wejście. To było. Eee, failowe wejście. No, dobra. Pociągnijmy jeszcze raz. Coś czuję, że jeszcze wiele razy pociągnę za tą dźwignię. Nie wiem, chodźmy z drugiej strony. Ale nie, tam jest pies.
Smell of river from here. Why'd the fountain stop? Ah, our man's not going to swim out of it.
Okej. Dobra.
After I deliver the architect, I will hunt down the raven. What? Thought I saw something. Must have been the shadows.
Uff. Nice.
I have to remain ready. You best stay where I can't find you!
Nie jestem pewny, że mnie wyczaili. Wydaje mi się, że tak.
Do not waste my time! Come out now! Sooner or later I will find you. Seems quiet. There's no one here.
Dobra.
Eastwick better not have slipped away.
Liczę, że tu nie wejdą. Ja sobie tu przeszukam. Ja, dobra, zjeżdżajmy tu. Um, tu nikogo nie ma, cudownie. No, mogę już zapisać.
Show himself at any moment.
Cholera, świeczka. Trzeba ją zgasić. Dodam ciemność. Dark. <laughs> Kochamy ciemność. Mm. W ogóle, Gareth, powiedziałeś, że nie lubisz drzwi, a wszedłeś w główne wejście. Jak tak można? W sumie cię zmusiłem do tego, ale mimo wszystko.
I hope he didn't leave.
Dobra. E, pogasimy wszystkie świeczki oczywiście. Okej. Tego już nie zgasimy. Mm, no.
It's cold out tonight.
Oh shit. Okej, strażnik, strażnik. Mhm.
I need a drink.
Już widzę, że to łatwe nie będzie. A, czy kiedykolwiek miałem jakąś prostą misję? Taką naprawdę prostą?
I didn't ask for a revolution. I'd made a fine life. Now what'll I do?
Mm, nie wiem, co teraz poczniesz, ale ja cię okradnę.
Master Eastwick has the right idea. I should lock myself in the bloody cellar.
O, tutaj nic nie ma. Tutaj też nic.
No surprise those blacktops can't help carry some of this shit.
Nice. Okej.
I'm going to miss Tilly. She's a corker.
Czy jest tu gdzieś wyłącznik tego światła? Irytuje mnie. Okej. Tutaj kucharza mamy.
Something feels wrong.
Okej. Yy, zbagowałeś się, chłopie.
I should get more sleep.
Nie, ty nic nie masz.
What?
Sz.
Someone's sneaking around. Hey! I'm about to be assaulted! Someone help!
Ach. Dobra. Fail. Gdzie ja zrobiłem save'a? Uff. To ja dobra, że tutaj. Chwila. E, wait, wait. Ten.
Eyes open, ears sharp.
No, tutaj są strażnicy. Czyli to są te drzwi. <laughs> Tak trochę przez chwilę nie ogarnąłem. Kurde, jak, którędy ja mam wejść? <laughs> O co chodzi? I w ogóle. Dobra, zgaśmy tą świeczkę. Mm. Okej, tu był strażnik, save.
That Black Hand bastard is still around.
Nie, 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 Gareth, nie. Miałeś świeczkę zgasić. Tylko. Okej.
Ah, it hurts.
Cudownie. I teraz tak, ja tu wejdę. Ten gość sobie pójdzie.
I didn't ask for a revolution. I'd made a fine life. Now what'll I do?
Teraz mogę tu okraść. O, trzeba najpierw tutaj okraść, a dopiero potem
Master Eastwick has the right idea. I should lock myself in the bloody cellar.
yy, zbierać z innych miejsc.
No surprise those blacktops can't help carry some of this shit.
Okej. Tam jeszcze na dole pewnie coś jest ciekawego.
I'm going to miss Tilly.
On już wrócił? Nie, jeszcze nie.
She's a corker.
Okej. Tak. Teraz pokradnę tylko szafę, ponieważ szuflada wiem, że nic nie ma.
I'll be glad when this is all over.
Zamknij to. Okej. Save. Okej, on tu wrócił.
Gloom medicine? I can barely afford the sack house. What? What about?
O.
An assailant is here!
Kurczę. Czy on dłużej tam nie powinien siedzieć? Nie, w każdym razie przyszedł tutaj. No dobra. Jak on przyjdzie tam, to ja się przekradnę tam i pójdę do piwnicy.
I'd welcome some warm coffee.
Taki jest plan. Okej. I plan się udał. O mój Boże, ile tu szkła. Podejrzewam, że ten gość będzie krążył sobie. A, do rzucenia tylko tu mam rzeczy. No to w sumie troszkę nieopłacalne było tu zejście. Chociaż? Uuu. Okej, ciekawe co mi się otworzyło. Okej, tutaj coś było.
Doesn't feel safe on the streets.
No i którędy pójdziesz, chłopie? Tędy, jak miło, jak miło. Ale tak, nowa mapa. Eee, co się zmieniło? Nie wiem. Idziemy. Chociaż... O, ja chcę mapę. O, właśnie. Jestem tutaj. Dobra. Nie wiem, wejdę na górę i zobaczę. Okej, save. Tej szafki jeszcze nie przeszukałem.
So tired these days.
Nice. I tam mam strażnika.
Oh, I'm freezing.
Hmm. I będziesz tak stał i gapił się na te schody, po których ja muszę wejść. Tak?
Maybe I'll sleep tonight.
Pewnie tak. Hmm. Eee, pomyślmy, tu coś jest?
Hungry as a...
Wnęka. Wnęka, w której mogę się ukryć przy jego patrolu. Pewnie tylko, że on nie patroluje, tylko stoi. Chłopie, ruszyłbyś się.
My time will come. I know it.
Zmuszasz mnie do tego. Muszę rzucić butelką. Dobra, save'nę, bo ci strażnicy czasami dziwnie działają.
Weather's turning.
Ale ogólnie chciałbym tam rzucić.
What was that sound?
I heard it as well. Make sure it's nothing.
If someone's there, show your... I'll take you down!
I command you to stop!
Au. Au. Bolało. Aaaa. Okej.
What the?
Go look. Don't chance it.
Whoever's there, come out!
Hmm.
Nerves are getting to me.
Don't sound so disappointed. The night is young.
Nie. Eee, dobra. Wait. Czekajcie chwilę. Ja to rozkminę. Hmm. Tak, ten gość robi patrol. Nie, może tam gdzieś rzucę, o.
You won't get away! I will find you!
You can't stay hidden forever. Show yourself.
It's only a matter of time, Black Hand!
Uff. <laughs> Debile, debile.
You test your luck with the watch, do you? I know you're here somewhere!
I know you're a slippery one.
Ta, to był dobry plan.
I'm ready for you.
Pierdolnąć im tam butelkę w górę.
Whoever was here, I can't find him.
Mogę zapisać? Jeszcze nie.
Carelessness will get you killed.
Tak więc muszę uważać. Hej. Gasi mi światło? Gdzie ten strażnik?
I can't let my guard down.
Gdzie ten kusznik polazł? Okej, ale mogę save, save'ować już. Przynajmniej tyle. E, co ja mam zrobić? <laughs> Wejść do pracowni. Okej, wyświetl mapę, gdzie jest ta pracownia? Tutaj jestem ja. Aaaa! Mniejsza, gdzie jest pracownia. Pokradamy najpierw tutaj wszędzie naokoło. No nie, to jest za jasno.
Someone may still be here.
Nie lubimy jasności. O, ale to jest zegar. Czy z zegarem mogę coś zrobić? Dobra, musicie mi wybaczyć ten przeskok, ale... <clears throat> Mm, przerwano mi na chwilę. Dobra, tu nikogo nie ma. Ale świeczka. Świeczkę zgasimy.
I'm starving.
Theodore Eastwick, servant of the Lion, by order of the Baron himself, Elias Northcrest, you are to present yourself to his watch.
No sense waiting out here with the gate crashers. Getting into the study needs a lighter touch.
Master Eastwick, it'll go easier on you if you come willingly.
Hmm.
Master Eastwick, release this door! Is he playing at Rat Sally Jack in there or what? This is pointless. If we don't get a shieldsman to smash this door in, we'll be here all night.
Dobra, oni tam będą się mocować z drzwiami. Ja tymczasem okradnę tutaj.
Oh, you're saying there's a hidden entrance in here somewhere?
I said I've often seen the master enter here, but found...
O Jezu, wybaczcie mi jeszcze na chwilę.
You haven't ever nosed about for it?
Dobra, wybaczcie mi te ciągłe cięcia, ale ciągle ktoś do mnie dzwoni.
No, course not. It wouldn't be my place.
Oh. Come on, Mother... Eh?
Oj.
Stop!
Tak. Myślałem, że mi nie zauważy. Hmm.
Oh, you're saying there's a hidden entrance in here somewhere?
I said I've often seen the master enter here, but found it empty when I check upon him.
You haven't ever nosed about for it?
No, course not. It wouldn't be my place.
Oh.
Tak z ciekawości, czy mogę zgasić wodną strzałą ognisko?
Come on, Mother Mulberry. Talking noble, but you aren't noble.
When you're quite finished, I have packing up to do.
All right, all right. Back to it. Check the room.
Chwila, sześć.
Hidden entrance, just what I'm looking for.
Who did that?
Mogę. Dobrze wiedzieć, tylko że zmarnowałem jedną tempą, tępą strzałę. Tak więc czytam. Jeszcze raz tu wejdę.
Oh, you're saying there's a hidden entrance in here somewhere?
W ogóle może zapiszę tutaj, bo tak ciągle otwierać te drzwi to trochę głupio.
I said I've often seen the master enter here, but found it empty when I check upon it.
Save. Teraz sześć.
You haven't ever nosed about for it?
No, course not.
What could that have been?
Go on then, have a look.
Mm. I źle zrobiłem. Właśnie sobie uświadomiłem. Bo oni tu mówią o tajnym wejściu. Tak więc najpierw ich może wysłucham. Tak wiem, te ciągle y, loadingi mogą być irytujące. Wybaczcie.
Uh, I need to rest.
No, teraz nie będę mówić. No cóż. Mm.
I wish there was a sloop stall nearby.
Moglibyście się nie gapić w kierunku tego ogniska? Dziękuję. O.
What happened to the sloop sellers?
Ryzykuję.
Hey, over there.
Stop! By order of the ba-
Aj. Dobra. <sighs> Ta. Jasne. Nie no, zgaszę im, gaszę im to ognisko. Muszę zacząć korzystać z tych strzał.
The fire just... How'd that happen?
Never mind why, just get it lit.
Anybody here?
Co za chuj?
Hello? Was nothing. I must be tired.
Co za drań?
What?
A. Nie, to bez sensu. Dobra, słuchajcie. Krótki, bo krótki odcinek. dwadzieścia minut, niecałe. A, nie, no dobra, chwila. Yy, bo chciałem w tym miejscu zakończyć, ale tak nie wiem. On teraz tam idzie. Okej, save.
Huh? Over there. What was that?
Nie ma tutaj nikogo.
All's well, as far as I can
My
Wydawało wam się.
see.
eyes are tired. I'm seeing things.
Be ready for anything.
Okej. Ho, ho, ho.
Can't let my guard down.
Dobra, już nie będę jego okradał. Wyjdę sobie stąd. Nic tu po mnie.
Tough times.
Idziemy dalej. Tam jeszcze parę drzwi było. Okej, strażnik, ja tu mogę się poślizgać.
Same nightmares every night.
Jaj. Tu były drzwi. Tu chyba nikogo nie ma. Fajnie, że wszędzie pootwierane tak. A co tam? Okej. Kradniemy, kradniemy. Kolejne drzwi.
It hurts.
Tam jest służka. Ale chyba mogę wejść też drugimi drzwiami tam, tak? Tak, mogę też ten tam wejść, tak więc z tego wejścia zrezygnujemy. Pójdę sobie naokoło. <sighs> Dobra, ale nie, słuchajcie, ponieważ ja mam teraz zajęcie, to w tym miejscu zakończymy teraz odcinek. I no cóż, mam nadzieję, że wam się podobało i zapraszam do kolejnych. Cześć!